Siemaneczko wszystkim, ja jestem Bora. To jest już trzynasty odcinek z gry Risen dwa Mroczne Wody. Wychodzimy znowu z obozu piratów i udajemy się w lewą stronę na plażę, gdzie ostatnio walczyliśmy z milionem krabów pancernych. <laughs> Musimy tam wszystko zebrać, musimy tam wszystko obadać. Dlatego powrót tam jest nieunikniony, mój powrót. Kurczę, mam nadzieję, że tam tych krabów wiele nie ma. Choć raczej będzie ich kilka. To nie będzie tak szybko, tak prosto, tak łatwo. Takie jakieś mam przeczucie, no zobaczymy. Obym się mylił. Oby tam był jeszcze jeden krab max dwa i... i byłoby fajnie. Zaraz będziemy na miejscu, będziemy wiedzieć. Jest ranek, także mamy cały dzień na penetrację tej plaży. Penetrację. <laughs> No dobra. Na zwiedzanie tej plaży. Potem będzie jeszcze lewa strona, kurczę, tej plaży. Tamta. Ale na razie załatwmy sobie jedną. Tutaj na pewno nic nie będzie, ale tam dalej. No zaraz zobaczymy. Daleko tam jeszcze? No kawałek. Ale jak tu się okaże, że jest dużo krabów, to to chyba oleję, ale wolałbym nie. Co to taka jakaś wyspa dziwna? E, tu nic nie ma. A tam co tam? Co to tam było?
Tam już byłek. To jakieś takie dziwne trochę tutaj. Nie, tu raczej nic nie ma. Wow! Ale się wystraszyłem, jaka jazda! Ale się wystraszyłem! Hehehe! O ty krabie wielki, ty! Nie uciekaj mi w lewo, bo tam wyjdą twoi bracia, a nie chciałbym tego. Wolę cię tu mieć jednego. No weź się odsłoń. Jak cię tata Bora prosi. Ła. Dobrze. No, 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 no. Ty już tam Mike'a Tysona nie udawaj. Tylko się odsłoń. Ja cię tam fajnie pierdyknę. Pójdziesz se do świętego Piotrka, a ja będę dalej zwiedzał plażę. Taki układ mi pasuje. Co ty na to? No właśnie, chyba się zgodziłeś. Czyli bardzo mi to pasuje. Cholera, że tu nic nie było, ciekawe. Przejdziemy sobie tam. Dokładnie. Ale zrobimy sobie zapis. Jak one tu będą wyskakiwały, te kraby pojedynczo, będzie super. Tam jest jeden. No cóż, idziemy do niego. Ale tu wcześniej pewnie drugi wyskoczy. Co to jest? Cholera, tam będą skrzynie te ciężkie do otwarcia. Dobra, fajnie, że mnie widzisz. Cieszę się, bo ja cię widziałem też. Idą dwa. Cholera. Jak to zrobić znowu? Tak samo jak wcześniej. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Podejdę do ciebie bliżej, bo... Żeby mi coś z lewej strony nie zaatakowało. Chodź. Ja jestem gotowy. A ty? O! Walnął mnie pierwszy. Tak, no, w tą stronę możesz uciekać. To mi pasuje niezmiernie. Tylko nie w drugą. No właśnie, nie w tamtą. Co ty, czytasz mi w myślach, ziomuś? dwadzieścia cztery żywności. O, ma pół energii, nie jest źle.
Odsłaniaj się, nie mam czasu. Tam jakaś wieża na mnie czeka. Co ty myślisz, że widzowie dadzą mi unsuba, jak zobaczą, że drugi odcinek walczę tylko z krabami? Chłopie, szanuj moich widzów, tak jak ja szanuję i będziemy żyć w zgodzie. A ty, kurczę, mi się tutaj będziesz blokował? Dużo tych braci tam jeszcze masz? Mam nadzieję, że ostatniego tam widziałem. No weź się odsłaniaj, kurde! Dobrze. Okej, dajemy że żywność. dwadzieścia jeszcze żywności. O! Gdzie jest ten Benek? Co się stanęło? Ja mnie tu znowu wystraszy. Gdzie on jest? Tu się nie da wejść. Nie wiem, gdzie jest ten krab. Hamów D. pięćdziesiąt złota, no. Ale tu się nie da wejść. Kurcze, kurcze, kurcze. A tu naokoło jakoś? A tam co jest? Nie wiem, obejdziemy sobie tam, zobaczymy. Gdzie jest ten krab? Ja się cały czas zastanawiam. O, już go słyszę. Tak, nie w tą stronę, nie w tą stronę, bo tam będą następni. I będzie lipa. Nie, nie, ja se stąd odejdę, kawałek. Teraz ty przyjdź do mnie. I to mi bardzo pasuje. Co to za wieża była? Cały czas mi siedzi w głowie. Muszę tam jakoś dostać. O, jeszcze troszkę. Długo tak jeszcze możesz? Co on mi robi za kuku? siedemnaście żarcia. Dobra, save. Jak ja nazwę te dwa odcinki? Walka z krabami i walka z krabami ciąg dalszy? Cholera. Tu nie ma jakiegoś wejścia?
To jakoś musi się dać zrobić. Jeszcze nie wiem jak, ale na bank coś wymyślę. Czekajcie, jest sens tam dalej iść? A jest sens. Co tutaj? Tu jest jakaś... A. Tam bym pewnie wtopił zaraz. Na czym ja ustawiałem skok? Na pewno nie na tym. Spacja. Ale tu się nie da wskoczyć, dobra. Olewamy to. Tam też nie idziemy, ta wieża mnie interesuje. I to bardzo. Tam sobie pewnie pójdę zaraz, tak? Tak, zdecydowanie, ale wracamy do tej wieży. Jak ja mam do niej wejść? To się do niej się w ogóle da wejść? Oleander. Tu nie ma w ogóle nic, że mogę wejść, albo że mam czegoś użyć. No trudno. Idziemy dalej w tamtą stronę, gdzie nas czekają kolejne kraby. Zapewne. W prawo, nie? Tak. Tu jest taka nie... ale nie ma nic. Myślałem, w takiej zatoczce coś będzie. Dobra, wychodzimy na piasek. Śmierdzi mi dwoma krabami. <laughs> Co tam jest? Kolejna wysepka. Zapis i już tam idziemy. Ale jeszcze tutaj sobie zobaczę. O, diabeł piaskowy. Te to są łatwe bąki. Są bardzo proste. Chyba najprostsze jak na razie w tej grze. Ciekawe, że tu żadnych krabów nie ma ani nic. Krabony królewskie. Pancerne. <laughs> Tu też nic nie ma? Dobra.
Te plaże coś muszą tutaj skrywać i ta wieża mnie daje spokoju. Z tą wieżą na bank coś będzie się trzeba zrobić. To nie jest nawet sto procent, to jest milion procent. Tam teraz? Nie, jeszcze ta wysepka. O, mrocznie tutaj jest. Tak troszkę mrocznie w tym zagajniku. Gin, nie mam czasu. Co ty myślisz? Co to jest? Krab jeden jest, dwie skrzynki. Wo, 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 wo. Ty w plecy? W plecy, cwaniaczku? O nie, ten krab już tu idzie. Kurde, myślałem, że ich załatwię. Zanim tu przyjdzie. Chociaż dwóch załatwić będzie dobrze. A on mnie teraz w plecy walnie. Cwaniaczek zadychę. A, szczekajcie, szczekajcie, a ja was będę kuł dalej. Frajerzy. Jeden. Nie jest źle. Dobra, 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 dobra. Drugi, trzeci i krab. Nie jest źle. Jak na razie. piętnaście zostało tylko, kurde, z porcji żywnościowej. Jeszcze pół energii. Tego kopania się muszę nauczyć i tą broń w końcu kupić. Bo tak nie może być. Że mi tyle energii taki kurde krabom brał. Jeszcze raz, odsłoń się. Super. Bardzo mi to paluje, pasuje, koleżko. Pozbieramy, co wy tu macie. A ja te muszle muszę w końcu pootwierać. Dobra, olewać to. Tu widziałem skrzynię.
Krwawy korzeń. Eee, zwykła skrzynia, kurczę. pięćdziesiąt złota chociaż żeby dała. dziesięć. No strasznie dużo, strasznie. Tu pewnie... O, krabów. O, kolejny. Skręcaj bardziej w prawo. O, jeszcze, jeszcze kawałek. Dobrze, i tam się ustawiaj. A nie tam, gdzie mogą być twoi potencjalni bracia. No właśnie nie tam. Ale jak się tak łatwo odsłaniasz, to nawet możesz tam iść. Ale lepiej nie, lepiej nie, słuchaj, wiesz? <laughs> Kurde. Jeszcze trochę. A. Nerwują mnie te kraby, już wam powiem tak troszeczkę. Za dużo ich tu jest. Ale dają mi zawsze doświadczenie. Także do przodu jestem kolejne setki. czternaście żywności, to mnie martwi. Tu jest jeszcze jeden. Ale się do mnie rzucił. Co za Franca. A, myślałem, że cię zablokuję. Dobra, żarcie, jeszcze dziesięć. Mało, mało. Będę musiał wracać do piratów i kupować. Chociaż mogę trochę chyba usmażyć na ognisku. No. Zaraz sprawdzę, ale kilka na pewno. Jeszcze raz. Odchyl się. Dobrze. Tu są ci zniszczeni. W prawo jest skrzynia, to idziemy w lewo. Tak? No tak, tylko zrobimy sobie zapis kolejny. Ta wieża mnie cały czas interesuje. Cały czas mi siedzi w głowie. Tu są piaskowe chyba, tak? Co tam jest w oddali? Widzieliście to, co ja? O kurde. Jakiś nie wiem, co to było. Zombie? Ciekawie to się zapowiada. Zaraz zobaczymy. Co, ja kraba słyszałem znowu? Nie.
Świetnie. Dobra. Co tam było w oddali? Nawet dwa takie cosie. Co to kurde jest? Że mi tu jakiś krab tylko jeszcze nie napadł. Grobowy korzeń. O! Grobowy korzeń. To brzmi dziwnie. Nawet trzy tu są. Żeby mi tylko jakiś krab nie wyszedł. Idą na mnie. O, szybkie są. Szybkie wariaty. No to chodźcie, jak się nazywacie? Ghule. Będzie kłopot? Będzie kłopot, będzie kłopot. A jest jeden dopiero. O kurde. Zaraz stąd spieprzam. Spacja. O kurde. Nie pokonam ich, nie ma opcji. Nie ma opcji. Jednego se muszę obrać. Co wy mi robicie, pedały? O nie. Mam pięć żywności, jest po mnie. Jednego chociaż, jednego. Dobra, spieprzam. Ale one są szybkie, one mnie dorwą. Kurcze. Przekichane są te ghule. Tyle wam powiem. Biegną za mną? O kurde, jeszcze biegną. O, ja nawet nie wiem, w którą stronę teraz mam uciekać. Idę tutaj. Kurcze. Dalej biegną. Jeden, żeby biegnął, by było fajnie, a nie dwa. Nie ma ich już. O, widzieliście to? Jest jeden. Dobrze. Jak jeden, to dobrze. Chociaż nie wiem, czy tak dobrze, mam tylko trzy racje żywnościowe. No nie, no nie będę się blokował, bo to nie ma sensu. Jest po mnie, nie zabije mnie. Jednego chociaż pokonać, kurde.
Pokonam chyba jednego. Nie. O, kurczę. Jeszcze mnie będzie szamał, no. O, to nie takie fajne. Ja tych guli nie mogę, kurde, broń muszę kupić. Nie mam pieniędzy, no. Nie mogę kraść. Kurczę, jedno się z drugim wiąże. I kłopoty z tego wychodzą. Dobra, tu są te piaskowe. Dwa. Jak je pokonam, spróbuję z tymi gulami jakoś inaczej wykombinować. Mam włócznie chyba do rzucania też. E, ten się po prawej zablokował. Mordę rozdziawił i się zablokował. <laughs> Weźcie, bo ja potrzebuję energię na gulę. Kurczę, no, przed chwilą ci mówiłem. Dobra, nie machaj już tą szabelką, tylko kończ waś i wstydu oszczędź. Teraz to, co mnie czeka. No, zapis jeszcze jeden. I się muszę nad tym zastanowić porządnie. Co ja tu mam w ekwipunku? Przedmioty. Eliksiry, jakieś duperele, nawet nie wiem po co to jest. Łupy. Wytrych, naboje, no i co z tego? Głowa, worek cukru, mięso. Kurczę, kurczę. trzydzieści pięć mam muszli ostrych, nieźle. To mam wszystko do sprzedania w sumie. Jest włócznia, no ale jak nią rzucić? Obrażenia czterdzieści. Eee... Jak nim mam rzucić, powiedzcie mi. Tak, i teraz mam broń do rzucano, do rzucania? Tak. No dobra, ale jak mam to wycelować? A, jest! Nie ruszaj się! No jaka głupota, on tu już biegnie, ale spróbuję go... Dostał. Ale ja muszę broń zmieniać zaraz. Bo nie mam.
Wyciągaj broń. Ale gonią mnie dwa gule. I tu jest lipa właśnie. Dobra, już nie ma żadnego. Mam nadzieję, że tylko energia im się nie odnowi. Tutaj dobrze idę? Dobrze. No i kurde, dostał, zmurzyłem włócznie i uciekły. A teraz trzy za mną będą latały. Co ja mam za przekichane. No i bliżej podejdę, tam jest skrzynia i co z tego, jak jej otworzyć nie mogę. Ja nie wiem, czy to ma w ogóle sens z tymi gulami teraz. Jak będą za mną, za mną trzy latały, to to odpuszczam. Lecą za mną trzy. Jeden, wracaj, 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 wracaj. Gościu. Tak jest. Tamten niech się zablokuje. Ha, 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 ha. Dobra. Próbujemy. Ja nawet nic nie widzę. To jak ja go mam rozwalić? Gdzie on mnie tutaj wpieprzył? No trudno, zostaje mi tylko walka. Nie ma opcji. Pół energii ma. O, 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 coś mi wychodzi. A, wychodziło. Kurczę. Jest. Pokonałem gula. Ale nic mu nie mogę wziąć. Chwała sto. No ale co mi z jednego gula, jak tam są jeszcze dwa. A ja energii mam troszeczkę. Nie, nie, to nie ma sensu. To nie ma sensu na chwilę obecną. Jeden zabity, jest dobrze. Przenosimy się do piratów. Ale czekajcie, bo ja komuś list muszę dać. To zaczniemy od tej strony. Dobra, słuchajcie. Co to jest? Aha. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się podobał odcinek, <laughs> szczególnie walka z gulami, <laughs> zostawcie jakiś komentarz, lajka w górę. Jeśli nie jesteś jeszcze moim widzem, zostaw suba. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.